Witam Was dzisiaj opuszczony dom na wsi, który znalazłem spontanicznie. I spontanicznie sobie nagramy filmik, zwiedzimy sobie. No, całkiem okazale się prezentuje ten domek. Trzeba znaleźć wejście. Dobra, to wchodzimy. Naśmiecone. Zaraz, zaraz, zobaczcie, zobaczcie. Jakie zabawki, misio. I taka gitara zabawkowa. Chyba łazienkę mamy. Ta. Wanna, lustro nawet całe. Umywalka. No, witam Was. Mamy jakiś tam strych. Ale wejdźmy. O, to była chyba taka kuchnio-jadalnia. I trochę tu artefaktów mamy. Zobaczcie. Ta podłoga się cała ugina, żebym nie poleciał do piwnicy. No, zaryzykujemy na legarę, że postawię nogę. O, zobaczcie. Pewnie jacyś starsi ludzie. Sądząc po wyposażeniu, tu chyba apteczkę mieli. Płyn na odciski. Coś tam jeszcze. Zobaczcie. O, pewnie taki facet tu musiał mieszkać. No, ta podłoga to jest... Ale bardzo fajny jest ten stół. Okrągły. O, taką tackę to ja też miałem. O, tam Matka Boska wisi. A co to jest to? Co to jest? Ach, stare pieczywo. Uff. Patrzcie, takie ptaki. Upolowane, wypchane, ozdobne. Przejdźmy może dalej. O kurczę, salon. Szafa taka dębowa. Sztuczne kwiaty. Zobaczcie. To chyba było coś po, po czekoladkach jakieś stare. Ło, jaki płaszcz. Tutaj mamy rozwalony telewizor. Taki. No, jeszcze telewizor lampowy, może ma jakieś logo. Nie, nie widzę żadnej firmy. Tak się ten pokój prezentuje.
O, piecyk taki ładny, kaflowy. Tak jak kiedyś były na wsiach. Patrzcie, te, or- te ornamenty tutaj na ścianach. Takie ozdobne. Sądzę, że dom mógł powstać zaraz po wojnie, bo wtedy takie ornamenty były modne. No, jeszcze to takie stare dębowe łóżko, które się wypychało sianem, później już weszły materace. A to, to czyżby to było radio? Tak, sta- stare radio, tylko tu z przodu nie ma panelu już. Szkoda, byśmy wiedzieli, co to było za radio. No dobra, to przejdziemy sobie tam dalej. Ten pokój jest pusty. A proszę, jeżeli tam była jadalnia, to tu musiała być kuchnia. Taka węglowa, jak widać. Pusto tu jest, a to pomieszczenie... Nie, tutaj jest już kompletnie pusto. Tu nic nie ma. O, jakieś książeczki dla dzieci. Czyli jakaś większa rodzinka tu mieszkała. O tak, dziecko się uczyło angielskiego. Widać. Tu język polski, klasa druga. Jaki dzbanuszek fajny. Dobra, odłożę go może na okno. Krzyżyk na ścianie. Tu jeszcze licznik. Zobaczymy, na ile mocna jest ta drabina, żeby wam chociaż pokazać. Śmieciowisko, butelki, butelki. Tam taka pralka, frania stoi w oddali. Ale to była typowa graciarnia i śmieciowisko. No i ta balia taka metalowa. Schodzimy. Mamy tu jeszcze budynek gospodarczy. Może sobie rzucimy okiem, co tu było. O, chyba hodowali tutaj. A, chyba hodowali jakieś krówki, świnki. O, patrzcie, jakie butelki po Pepsi. Zobaczcie, kurde no. Pamiętacie takie butelki? Nie no, zobaczcie. Już takich nie spotkacie. A to to? A, to jest taka nakładka od dużego Fiata i od Poloneza na koło, żeby ładnie wyglądało. Taki dekielek. No i to tyle. Żegnam się z wami. Spontanicznie tędy przejeżdżałem, pomyślałem, że coś nagram na kanał. Mam nadzieję, że film się podobał. Pozdrawiam, do następnego. Hej!